Cześć wszystkim, ja jestem Mefedron, a to jest trzeci odcinek z gry Serious Sam Pierwsze Starcie. Jesteśmy w Dolinie Królów, zdobyliśmy już dwa elementy. Nie wiem, jakie to były. To był hot dog i ciastko. E, teraz szukamy, znaczy celem będzie dotarcie. Nie, celem będą komandy Horusa. Idź przez Dolinę Królów. Tak, jesteśmy w Dolinie Królów. Idziemy przez Dolinę Królów, jak nam każą. Niedobrzy są, bo nam każą. No to trzeba się pobawić troszkę, jak mówią, że tak, to tak. No to ciśniem. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest, jest moc. Jest siła. Nie da się tam skoczyć? Chyba się jednak nie da skoczyć. O kurde, kurde, kurde. Ale to wybucha. Ale się ich rzuciło tutaj. Nie! No. Masz. <laughs> Złożył się. Ła. Po trupach do celu. Poczołgam się do nich. Znaczy, to jest kucanie. Ciach, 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 ciach. What the f... Shit. A ty kurde, taki unik. Z tym mefedron po prostu i skacze jak szalony. Na japę sobie bombę rzucił. Skubany, nie wiedziałem, że wybucha, <laughs> bym nie podchodził. Znaczy, zapomniałem, że wybucha. Powiedzieć to wiedziałem, ale zapomniałem. Nie no, moje definicje po prostu są przerażające. Nie no. Cisnę, cisnę przez tą polanę ich. Postaram się ich pocisnąć. Jak najwięcej w jak najkrótszym czasie. Albo w jak najdłuższym. Może. Jak nie, nie no, mam jeszcze limity. Jak nie będę miał limitów na YouTubie. O, spróbuję robić takie na przykład, nie wiem, trzydziestominutowe albo coś takiego. Myślę, że, że się spodoba. Ale to nie teraz. Na razie mam limit. Niestety. Chlast, chlast. Życie. Dziękuję. Dobra, dupa. W łeba se strzel. Gdzie mi tutaj z tymi rakietami? Z czego do ciebie strzelam?
What the fuck, zielone coś. Co to za zielony bullshit? Jakieś kulki mi tu latają zielone. Lol. Z tego co pamiętam, to powinny być gdzieś żaby. Znaczy się powinny pojawić. Nie, może źle pamiętam. O, o szatańska broń.
To się nazywa siła ognia.
What the fucking shiten. Diabeł. Diabeł mnie nawiedził, w końcu mnie dorwał. Wiem. Trzeba chodzić do kościoła. I w, i w jajka. Taką bułę. O! Jaką ma łapę.
Robi się poważnie.
Fajnie znikają. Kurde. Głupie kulki mnie gonią tutaj. Będą mnie, kurde, kulki gonić. Jeszcze mnie powinny zabić. A, to się da zniszczyć. Takiego dupszota zrobię. He! Rozpadł się. Dziękuję za... O! Co to są? Jakiś kluczyk. No, to jest klucz pewnie do drzwi. Nie, no do drzwi, no. W wodzie są piranie, jak znam życie. No tak, piranie są. No za... O! Zaczyna się naprawdę robić poważnie. W małych pomieszczeniach no, tryblasy mnie będą gonić, no to nie będzie fajnie. O, zdrowie. Tutaj jakaś A amunicja. Jep. O ty kurde, tam jest drugi gdzieś. Nie, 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 nie. Tak. Dobrze jest. Jest moc, jest siła, jest po czym cisnąć. O, poleżę z wami. Nie, nie mogę. Znikli. Trudno się mówią. Się mówi, mówią, mówi, mówi. Oj tam. Jedna pomyłka w T czy w F T, ta, ca, tam, tam. Różnicy nie robi. Każdemu się może zdarzyć. Ale, no. Trzeba cisnąć. Jak to w życiu. Na spontan, na hardcore. Jep, w oko. Którego nie masz.
O, znowu mnie ten mindfuck nawiedził. A ta kulka chyba specjalnie czekała na mnie. A, to nie był klucz. To był złoty ank. To jest w ogóle co innego. To już wyższa szkoła jazdy. To... <laughs> Giń. Tutaj atakujesz. A, kurde, ja wiedziałem, że to nie będzie klucz. Wiedziałem, że to znaczy... Mów... Nic nie mówię. <laughs> Nie będę już nic... Się nie będę pogrążał. O, może być jazda. Cycki, cycki. Cycki, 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 cycki. Ha, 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 ominąłem tamten poziom. Ha, ha, ha. Nie lubię się tam bić. Nie! Nie, jednak nie ominąłem! Co się dzieje? What the fuck, jaki mikser? Co za sieczka. Dobra. Poskaczemy sobie. Techno, techno. Dyskoteka. Lachanta jest ta dyskoteka. <laughs> Nie wiem, co ja powiedziałem. Jep. Dobra. Żginęli. Teraz trzeba dalej. Kurde. Wiem, że tutaj gdzieś się powinno zdobyć tego minigana, ale ja nie umiem. Mi nikt nie chce powiedzieć, nikt nie chce pokazać. Sam będę musiał sobie znaleźć. Nie lubią mnie. What the f... Pum, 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 masz z rakiety. Przerzuciłem się na wyższy kaliber, sorry. Bro. O. What ta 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 shit, nie, jeszcze nie trafiłem w tego szkieleta. Dobrze. A, może to tam jest? Ehm, zgasły wszystkie światła. Chyba. Nie, nie. O ty. O, jeszcze go trafiłem tam kogoś. Ciekawe, czy są jakieś mody, może bym ściągnął może jakiegoś na więcej flaczków albo większe takie fajniejsze efekty.
Jak może znacie jakieś, to podajcie tam w opisie, znaczy nie w opisie, tylko w komentarzach. Z chęcią wgram, bo mam zamiar taki sobie pograć na... Nie to, nie chodzi mi o taką na przykład modyfikację, że nie wiem, łatwiej się gra, albo coś takiego, jakieś fly hacki, albo what the fuck bullshit, coś takiego. Chodzi mi po prostu o więcej krwi, takie bajery. Więc za cicho to, no tak. Wiedziałem. O ty, kurde. Masz. Efekt, jak się rozbryzgłem, normalnie mi się bardzo podoba. O, wiem, co to jest za miejsce. To jest ściana. Znaczy, będzie ściana. Znaczy, to jest takie coś. Mogę sobie przez to przejść. Ale potem taka wielka ściana się wysunie w dół i nie będę mógł sobie przejść. Będą mnie tu atakować z każdej strony, a ja nie będę mógł przejść, co, co najlepsze. No już nie mogę przejść. Mówiłem, że jest ściana. Um. No co jest? Już powinno działać. A, już się wysuwa na dół. O, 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 o. Szalona prr. Masz. Chlast, chlast. Chlast, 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 chlast. Kurczę, kurczę. Zablokowali mnie. Gin. No. Lol. Ledwo uszedłem z życiem, prawie z pełnym H P i pancerzem. Gin. O, żytko tam jest. Cycki, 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 cycki. Olewam was, powiem wam, że... Ej, ej, to już nie jest fajne.
Chodźcie tu, złamasy.
Zamknęli mnie w klatce. Lol. Ej, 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 a ty co tutaj chcesz? Ja nie mogę wejść, a ty możesz wejść? Jak to możliwe? Ten Serious Sam chciał, to by wyrwał te kratki, kurde. Gincie. Będziecie mi tu wchodzić.
No co to ma być? Ja się kurde pytam się.
Tylko na tyle was stać?
Właśnie, tylko na tyle was stać. Dobra, przesadziłem. Hm. Dobrze jest, kurde, zaraz im pojadę z rakiety, takiego kalibra im siepnę, że im... Trafiłem go. Oj, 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 jebłem sobie do środka. Dobra. Jest moc, jest siła, jest arachnoid. Są dwa szkielety, które mnie gonią. Ja strzelam sobie pod nogi z wyrzutni rakiet. Arachnoid znikł, arachnoid tu teraz stoi. A więc tak, proszę państwa, są emocje, jest akcja. Tam stoi gościu, tu stoi gościu, dostali z rakiety. Idziemy dalej. Co to są? Mhm. Czyli jednak nie mogę sobie przejść, muszę sobie coś zrobić. Ta, ta, dun, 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 dun. Na pewno tam mam iść. Hmm. Skoro to jest tam, takie cosi. Nie no. Oko. Kurde. Dobrze jest. Chyba. Jest siła. Jest moc. Dobra, tego fajta zostawiam do następnego odcinka. Bo wiem, że tu będzie się coś dobrego działo. Bo i tak mi czasu nie starczy. No to ja się więc w tym momencie żegnam. Eee, zapraszam do oglądania następnych odcinków. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał, łapki w górę. No to ja się z wami żegnam. Cześć.